Siema widzowie, jesteśmy w Oksfordzie. Tutaj gdzieś tam nagrywali, co tam nagrywali Harry'ego Pottera. I to jest niedługo moja przyszła uczelnia. Powiedzcie, że tak. Ludzie, wchodzimy na teren Hogwartu. Zajebiście. To są okna z wielkiej sali z Harry'ego Pottera. Wiem, byłam, widziałam, ale nie będę wam teraz drugi raz wchodzić, pokazywać, bo to nie ma sensu. Masakra, ale moja przyszła uczelnia tak właśnie wygląda.
Harry Potter.
No ty jesteś dziadek z Harry Potter. Ta kaczka studiuje na Oksfordzie. Dobra widzowie, jesteśmy właśnie przy bramie Hogwartu. Bardzo ładne, bardzo fajne. Coś nie wiem, Chińczycy się chyba na mnie patrzą. Śmieją się, być może. Ale pięknie, ładnie to wygląda. Jest co podziwiać.
Jestem Hermiona Granger, a ty to kto?
Ja jestem Agata Sexy Cipka spod kamienia!
Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać.
Protipy obcokrajowca w innym mieście. Ja coś gadam, ludzie nie wiedzą, o co chodzi. I jakaś dziewczyna się właśnie na mnie patrzyła tak dziwnie. Chyba nie wiem. Mówić się chyba chciała na kawę albo coś innego. Moje trzy argumenty, dlaczego nigdy nie będę uczyć się na Oksfordzie. Po pierwsze, w tym mieście jest bardzo brudno. Po drugie, wszyscy mówią tu po angielsku. Po trzecie, nie mam tak dużo kompetencji, żeby uczyć się, jakże w tym zajebistym Hogwarcie, Oksfordzie. O, i Patrycja biega. Boże, na moim odcinku możecie zauważyć, jak Patrycja biega. Patrycja biegała, ludzie. Subskrybujcie ten kanał. Angielska wiewiórka, patrzcie to. Ej, ludzie, uwaga. Mamy tutaj latarnię z Harry'ego Pottera na Oksfordzie. Patrzcie. Zgasła. Nie wiem, co to było, ale było fajne. Patrycja wcale nie stała na jednej <laughs> części. Spektakularna kopuła Oksfordu. Jestem pod nią. Hmm? Sylwek je kupę właśnie. Cześć widzowie. Niestety witam się z wami w samochodzie, ponieważ na dworze bardzo leje.
I majtki przemienił.
Także e, dziadkowi nawet majtki przemokły. Patrycji tak samo.
Jeszcze nigdy tak szybko się mokra nie zrobiłam.
Dlatego...
Na Jamajce.
A na Jamajce też tak zmokłam, no.
Ale tam też przyjemnie było. Też przyjemnie było wyjść i siedzieć w tym deszczu.
No bo ten deszcz to był tam gorący.
A nie tak jak Sylwek. <laughs> Siema widzowie! Jedziemy do Londynu!
Witamy w Londynie!
Witam, witam w wielkim mieście zwanym London. No pokażcie wszyscy ładnie ten, no Jezus, a wy jesteście nudziarze. Siema, właśnie dotarliśmy do parku takiego wielkiego, patrzcie, wow. I będziemy pić.
Ladies and gentlemen, we got him.
Siema, ogólnie chcę się pochwalić, że yy, biegam w parku w Londynie, bo mnie gonią jakieś gnomy. Więc jest fajnie. <laughs> Ale torpeda. Obiecała i tak zrobiła. Brawa dla Patrycji. No właśnie, ona nie biega. Pomachaj do kamery.
Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina.
No.
Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak
Sylwek coś chciał nagrać takiego tego, jakiego ma małego. Patrzcie to.
Potem kiedyś luksus to był finał. Ej, dziś wakacje fele, kiedyś było to
Jak w Paryżu.
Jesteśmy pod tym, pod... Co to jest?
No jak berliński.
Ej, co to jest?
Łuk triumfalny.
Przy łuku triumfalnym właśnie. No, jest dobrze. A jesteśmy pod Pałacem Królewskim, patrzcie, róbcie zdjęcia. No, patrzcie, kurczę, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie.
Ale jak staniecie tutaj...
Ej, ogólnie jest lipa, bo króla nie ma w pałacu, ale na szczęście przybyłam i jestem już. Królowa dotarła na miejsce. Ej, padnie.
Ja sobie dam głowę.
Z tyłu jest ten pałac, z przodu jest jakaś tam aleja, więc no, ale co? A, rowerzyści. Rowerzyści by mnie przyjechali, patrzcie. No. Ludzie, jest przyps, bo ogólnie bolą mnie strasznie plecy, ale nigdy mnie plecy nie bolały w Londynie, więc pocieszające, ale bolące. <laughs> Więc, więc troszeczkę mi lepiej z świadomością, że bolą mnie plecy, ale w Londynie, w świecie, a nie w Polsce na wyże.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Ja odkryłam to, to wszystko z TikToka. Patrzcie to, patrzcie to. Tylko jest jakiś mumin.
Ja jestem Agata, sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był finał. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie, gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, jak zrobiłam karierę. Bolą plecy mnie, no bo mam za dużo obciążenie. Mój ex dziwka, jebać typa. Mógł pić Coca-Colę, a została obcytryna. Nie wrócę do byłego, może pomarzyć chyba. Nawet jego matka go kiedyś zostawiła.